Cześć, słuchajcie, nie wiem, czy też tak macie jak ja, jak rano zrobi się taki trening, powiedzmy cardio, to i pomysły fajne do głowy przychodzą i takie refleksje. Dzisiaj chciałem z wami się podzielić taką jedną refleksją, bo już tak powiedzmy od 2019 roku, jak zostałem zaproszony do Treka, żeby zostać ambasadorem linii Trek Special Forces, no to już mija prawie 2 lata, no półtora powiedzmy. Ja osobiście cieszę się bardzo z tego powodu, że taki projekt powstał, bo dzięki temu są fajne produkty dostępne i odzież, i odżywki, suplementy, no ale też Trek fajnie wspiera i szczerze, rzetelnie wspiera wszelkie takie inicjatywy też patriotyczne, bo mnie osobiście wspiera też przy angażowaniu różnych eventów, czy to memoriał pułkownika Berdychowskiego, czy te moje szkolenia. Wiem, że wspierali też selekcję majora Kupsa. Także oni otwarci są na sprawy służby wojskowej i słuchajcie, w zeszłym roku była też 10. rocznica Fundacji Sprzymierzeni z Grom, która też została zaproszona do tego projektu. Zresztą pewnie wiecie o tym, bo mówimy o tym dosyć często i na produktach, na odżywkach jest, że przy zakupie tego produktu wspieracie fundację. I ta 10. rocznica fundacji w zeszłym roku zbiegła się z 30-leciem Jednostki Wojskowej Grom, bo prezes tej fundacji jest byłym żołnierzem Jednostki Wojskowej Grom, Grzechu, i też w związku z tym Grzechu zrobił fajny periodyk opowiadający o funkcjonowaniu jednostki Grom w przeszłości i aktualnie i jakie tam plany na przyszłość, więc polecam ten periodyk. Ta fundacja też, słuchajcie, wspiera mnie od początku też przy organizacji memoriału pułkownika Berdychowskiego. Organizuje różne eventy wspierające też żołnierzy potrzebujących, poszkodowanych, na przykład płynęli Wisłą do Bałtyku, zrobili zawody Sniper Extreme też dla Zięby, więc oni te eventy też organizują, żeby wspierać. Grzechu też organizuje bieg Nocy Listopadowej na Wacie i też wiem, ale o tym się też nie mówi, że jakikolwiek żołnierz poprosi o, no przynajmniej ja o tych wiem, o których Grzechu tam wspominał, że żołnierze, którzy się zgłoszą do Grzecha o pomoc, zawsze tej pomocy otrzymają, czy to w sprawie ich dzieci, czy gdzieś tam w sprawie zorganizowania jakiegoś eventu dla nich. Więc Trek zaprosił do tego projektu bardzo fajną fundację. Ja cieszę się, że z Grzechem mogę współpracować. On od początku, kiedy poprosiłem go o wsparcie memoriału, zgodził się na to, więc bardzo, bardzo fajna, rzetelna fundacja. Oczywiście tak jak wszędzie mogą być zwolennicy i przeciwnicy, ale ja wam mówię, co ja zauważam i widzę tą pracę Grzecha. Tak samo jak na przykład March Challenge organizowałem w zeszłym roku, to też część wpisowego poszło na fundację. Też na fundację Grzecha idzie część wpisowego z memoriału, który organizuję wspólnie z Fundacją Bieg Rzeźnika. Więc słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie się w te produkty Trek Special Forces, bo dla mnie osobiście, słuchajcie, numer jeden to jest odżywka białkowa o smaku dzika truskawka. To jest najlepsza odżywka Wist. Później jest Carbo Vanat o smaku melona. Także ja osobiście używam, nie dlatego, że powiedzmy jestem tym ambasadorem tej linii, no ale naprawdę te smaki i jakość tych produktów mi osobiście mega podeszła, nie? Jeszcze bym chciał Wam jedną rzecz powiedzieć, bo w zeszłym roku zrobiliśmy z Trekiem, i to też w ramach linii Trek Special Forces przecież serial Trek Challenge, co możecie bezpłatnie sobie obejrzeć na YouTubie. Wszystkie odcinki, w których zaangażowane były osoby związane z Trekiem i nie tylko. Więc szczerze, słuchajcie, polecam naprawdę osobiście i szczerze wspierajcie dalej te produkty z linii Trek Special Forces, no bo dzięki temu funkcjonuje fajnie Fundacja Sprzymierzeni z GROM i naprawdę dzięki temu może więcej osób tej pomocy uzyskać. Także dzięki bardzo, trzymajcie się, nara.